Dziś 18. doba. Wyjęłam jajeczka z koszyczków, położyłam je na leżąco i z 15 jajek okazało się, że jeszcze jedno jest przezroczyste, czyli niezalężone, a drugie do połowy się tylko rozwinęło. To na ten moment mamy 13 jajeczek, które są pełne. Jak podświetlam, to są całe ciemne. No i trzymajmy kciuki, żeby chociaż 9 się wykluło. 21. doba, moi mili, i już emocje biorą górą. Ojejku, nie wiedziałam, że mnie też tak nadal to będzie trzymało jak za pierwszym razem, ale kochani, usłyszałam mały pisk. To znaczy, że jeden kurczaczek przebił błonę do tego pęcherza powietrza i wtedy właśnie słychać takie popiskiwanie. No i teraz czekam, siedzę przy nim, na pewno gdzieś za jakiś czas się nakuje skorupka. Ale ja te jajeczka tak sobie poukładałam, że tu z góry jak sobie przyświecę, to prawie że każde widzę. I na każdym jajku postawiłam sobie taką małą kropeczkę, żebym widziała, czy to jajko się przekręciło, czy nie. No i kochani, zaczęło się. Tu pierwsze jajko w tym rogu, przy tej kropeczce jest pęknięte. Taki krzyżyk się zrobił, ale jeszcze skorupka nie jest taka wypukła, ale już pękło. No to dzisiaj nocka będzie nieprzespana. <laughs> Już ja siebie znam, będzie nocka nieprzespana. Ojejku, pierwszy Orpingtonek <laughs> dał znać, że jest życie. Od naklucia jajeczka po 3 godzinkach wykluł się pierwszy pisklaczek. Mój kochany Orpingtonik. I teraz zrobimy taką szybką akcję, bo jak otworzę pokrywę, to będzie pikało. I sobie włożę tą dyktę, żeby go odgrodzić. Przestawię parę jajeczek, przesunę i termometr przesunę. Będziecie mieli okazję go może teraz zobaczyć. Ojejku, witaj kochanie. <laughs> Witaj. Już odgradzamy tutaj szybciutko. Tu jajeczko przełożę. O Jezus, już jestem zdenerwowana lekko. Maluszku, kochany, chodź, kochanie, chodź, przekręciłeś się. Zobaczcie, tak wygląda, jaki jaśniutki. Śliczny jesteś, no dobrze, już cię nie męczę. <laughs> Że 6 rano jest, w nocy się wykluł jeszcze jeden, to mamy dwóch i teraz jest następny, się kluje. I tak szybciutko wam pokażę, ojejku. Zobaczcie. Zobaczcie, tu maluszek wychodzi, tutaj będzie drugi, a tu już mamy takich dwóch słodziaków. Ten widać, że był pierwszy o 20, ten był w nocy. Słodziaczki, o, proszę. No i teraz ten kochaniutki. Za momencik on będzie, ale ja już... O, i ten jak się rusza fajnie. Ojejku, dobrze, jeszcze tu sprawdzę jajeczka przy okazji. Ale jeszcze tutaj jeszcze nie jest nadpęknięte żadne jak na razie. No to będą 4 mamy na dzień dzisiejszy. Wyłączyłam kamerę, a tu dosłownie w sekundzie. Zobaczcie, co się wydarzyło. Od razu tych dwóch. <laughs> Nawet nie wiem, który, który. Śpioszki moje kochane. To chyba ten drugi. Tak, ten drugi szybciej poszedł. Moi mili, ja się z wami po prostu jeszcze nie przywitałam, więc witam was bardzo serdecznie. Ten dzisiejszy dzień dla mnie to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo wyjątkowy, pełen wrażeń, pełen emocji, <laughs> że z tego wszystkiego to zapomniałam się z wami przywitać. No ale kochani, jaki mamy na ten moment stan pisklaczków? Jest godzina 20:30. Zobaczcie, już jest tak ciemno. No i tak, 3 pisklaczki są już w odchowalniku, a reszta jest tutaj. I zobaczmy, co my tutaj mamy. Oczywiście jak ja uchylę, to będzie pikało. Niektóre osoby podpowiadają, że wystarczy tu przycisnąć, ale u mnie to nie działa. Ja przyciskam i co, to na sekundę przestanie, ale za chwilę znów pika. Więc przepraszam za te pykanie. 3 mamy pisklaczków w odchowalniku, a tutaj, kochani, zobaczmy. Zobaczcie. Jeden, drugi i trzeci. A po drugiej stronie, zobaczcie, jeden, drugi i trzeci. I jeszcze nam zostały 4 jajeczka. Jajeczka jeszcze są nienadklute, ale zobaczcie, tu mamy 3 muszkieterów, tu mamy 3 i 3 w odchowalniku. Ojejku, jednym słowem mamy 9 9 mamy pisklaczków. <laughs> Coś udało mi się nacisnąć. Coś cudownego. Po prostu. Teraz Wam pokażę następnego dnia, jak już się wszystkie wyklują. Mam nadzieję, że te 4 jajeczka się naklują i już Wam pokażę takie piękne pisklaczki w odchowalniku. To na razie. Zobaczcie moje przepiękne statko z kurczakami. No cudaczki, piękności. <laughs> Uciekają mi pod płytę. Jest ich 11 sztuk. Wykluło się 11, 2 się nie wykluły. No i z tym, że jeden jest chory. Zobaczcie, ten. Ma problem z łapką. Ta łapka wygląda na taką sparaliżowaną łapkę. On jej nie może tak postawić za bardzo. Ona taka lekko wykrzywiona jest. Ale pije, je. Ja wcześniej mu zabandażowałam tą łapkę takim specjalnym bandażem. Ten samoprzylepny, taki cieniutki paseczek zrobiłam, owinęłam mu tą łapkę, ale on tak piszczał, tak mu to przeszkadzało strasznie. On był też tutaj w tym odchowalniku w pudełeczku, bo one go troszeczkę tam podskubywały. Zobaczcie, jak on ma tą łapkę taką wygiętą. I już uciekasz mi. Chodź jeszcze sobie pojesz. Ja go pilnuję, żeby się najadł. No, no, powolutku, może sobie poradzisz, co? Z tą łapeczką. O, on je, on pije. Go troszeczkę podskubywały. No to ja go włożyłam do pudełeczka tutaj w tym odchowalniku oddzielnie, ale on tak piszczał, tak piszczał. On się wyginał, on chciał do tych maluszków iść. No ale ja go w nocy przełożyłam pod tą płytę grzewczą tutaj i całą noc spał spokojnie, żadnych pisków, nic nie było. No i dzisiaj rano, wychodźcie maluszki, chodźcie tutaj. <laughs> No pokażcie się. Jesteście takie słodkie. No i rano mu zdjęłam ten opatrunek, bo ja mu taki zrobiłam i nie piszczy. Nie piszczy, trudno, on już będzie miał tą nóżkę chyba taką. Ops, podniosę tą płytę. No patrzcie, jakie cudne, jakie słodziaczki. One tu pod tą płytą, bo tutaj mają cieplutko. Zobaczcie, popatrzcie się na nie.
No a najbardziej to mi na tamtym właśnie zależy, na tej kuternóżce. Myślę, że może będzie żył, bo on tak to jest silny, ten kurczaczek. Silny jest. Także one mu tam troszeczkę dokuczają, ale on sobie poradzi. On już może z tą nóżką tak, może później jak będzie starszy, może troszeczkę inaczej. No zobaczymy. No zobaczcie, jaki jest. On sobie je, on sobie dziubie, tylko tą nóżkę ma cały czas w górze. Nie ruszcie go, niech on... Ja zawsze przypilnuję, żeby on sobie się najadł, żeby miał siłę, napije się. No i trudno z tą nóżką. No ja nie potrafię ocenić, co mu jest w tą nóżkę. Uciekaj, malutki, uciekaj. <laughs> Co mu jest? Czy po prostu tak się urodził z taką nóżką? Na pewno się tak musiał coś urodzić. Znaczy się wykluł, bo ja już go właśnie na filmiku widzę w inkubatorze, że już mu ta nóżka odstawała. Już go zaczęły tak klukać w tą łapkę. No i ja zobaczyłam dopiero tu w tym odchowalniku, że on tak krzywo chodzi. No i mu zaraz zabandażowałam, ale to nic nie pomogło. Miał jeden dzień i noc ten bandaż. Może za krótko, ale teraz nie piszczy. Po prostu musi sobie tak radzić z tą łapką. Grunt, że je i pije. A co dalej będzie, zobaczymy. Tak, to są moje takie słodziaki wymarzone. A tu, kochani, jest jeszcze taki ostatni. On się wykluł i on cały dzień był w inkubatorze, żeby był suchutki, ale on ciągle taki jest troszeczkę wolniejszy i tak <laughs> przeważnie tak sobie przycupnie często, ale chodzi ładnie. No, ale on tak troszeczkę podejdzie, troszkę zje, troszkę się napije i za chwilkę sobie przysiądzie. Ale widać, że kolorek już na główce ma troszeczkę inny. O Jezu, nie mogę złapać tej ostrości. Że może tu są jakieś małe mieszańce, czy jakieś słabsze geny ten może ma. Nie wiem. Ale najładniejszy z nich wszystkich to jest pierwszy kurczaczek, który się wykluł. Ale który to jest? <laughs> One są takie podobne. No nie pokażę wam teraz, który to był. Ten. <laughs> Chyba ten mi się wydaje. Ten. On taki jest. Tak, ten. On taki ma taki złoty kolor.
Może to będzie kogucik. No, bo chyba ma... Zaraz cię sprawdzę. Nie, bo mi spadniesz. Bo ma chyba skrzydełka, te piórka chyba ma wszystkie równe. Zaraz cię sprawdzę. Taki elegancki, taki ładny, naprawdę. O, w całej okazałości jest bardzo ładny. Jak będzie kogucik, to będzie nasz kogucik. A jak będzie więcej kogucików, wiadomo, wszystkie będą się chowały, a później zobaczymy. Tak, kochani, to jest moja kochana <laughs> rodzinka maluszków. Jestem bardzo szczęśliwa, naprawdę. Tak chciałam już za pierwszym razem, żeby mieć tak z 10 kurek. No wiadomo, musi być ich troszeczkę więcej, bo później będą i koguciki, może to będzie połowa kogucików. No zobaczymy, tak? Koguciki będą na rozdanie. Ale oczywiście też sobie i zostawię z jednego. Są takie złote, są takie jakby beżowe. O, ten słabszy też sobie podejdzie, poje. Kuternuszka moja sobie daje radę, no trudno. Może ten widok jest taki przerażający, mnie to tak troszeczkę to boli. No ale po prostu poradzimy sobie. O, jeszcze czuprynki mają niektóre takie przylizane. O, jak pije. <laughs> Takie jeszcze widać, nie? <laughs> Dobrze, kochani. To by było na tyle w tym filmiku. Dziękuję Wam za uwagę. Cześć.